Witam. Kolejna refleksja nad e, polskim narodem lub narodem Polin. Narodem, który się sam nie szanuje. E, Przypominam wszystkim widzom o komentarzach, czyli swoim podpisie pod filmikiem. Proszę się nie gniewać, będę to jeszcze przez jakiś czas przypominał. E, Przed chwilą obejrzałem właśnie filmik człowieka, który nagrywa, który wrzuca filmiki z Francji. Zrugał z błotem ten, tą Polskę, te, te podejście naszych Polaków. O, trochę o youtuberach, o kanałach, które padają, które powstają i tak dalej. Ja sam patrzę na to wszystko. Zresztą sam obserwuję kanały, oglądam niektóre, gdzie czasami jest jakaś poważna sprawa i za chwilę jest wrzucany film o jakiś U F O, o obcych cywilizacjach, które przybędą, które nami tu kierują, o jakichś tam magnetycznych kamieniach, które tutaj e, działają w naszych umysłach. Takie rzeczy się pojawiają. To jest widocznie ciekawe. No oni mają tam po sto tysięcy subskry- subskrypcji i więcej. E, no i dobra, niech tak będzie. To też świadczy <laughs> mniej więcej o naszym narodzie, ale, ale to tylko taki mój odjazd. Słuchajcie, um, może tak ja o węglu miałem nagrać, ale posłuchałem tego filmiku. E, nie będzie, o węglu, o węglu będzie za chwilę jeszcze następny filmik. Dobra, szpitale. Szpitale. Ja od, czy, czy, czy obserwujecie, jak wyglądają polskie szpitale, jak wygląda polska służba zdrowia? Co to znaczy służba w ogóle zdrowia? I naprawiana jest od trzydziestu lat. Jeszcze za komuny był problem, ale to było komunę, komunę zostawmy w spokoju, to było kiedyś, nie mieliśmy takich możliwości decyzyjnych, samodzielnych jako naród, jako kraj, więc po osiemdziesiątym dziewiątym skupmy się. Ja tak obserwuję tą służbę zdrowia, te szpitale, te gmachy, to wszystko, te, ta aparatura, no wszystko jest tak na wysokim poziomie i bardzo kosztowne. Są, raz do roku jest akcja przez pana Jerzego robiona na jego temat. Nie będę się na razie wypowiadał, mam swoje zdanie na jego temat, <laughs> raczej negatywne i tutaj się wielu może też nie zgodzić ze mną, ja na jego, na jego temat, a inaczej postrzegam jego akcję. Ale to jest odjazd. Wracamy do tematu. Szpitale. Od trzydziestu lat tłumaczę czasami w rozmowach różnych, jeżeli wchodzi na ten temat, tam ci by tak to naprawili, tam jest źle, tu niedobrze, tu trzeba płacić, tu coś tam nie domaga, tu zadłużenie, wszystko gra. Tymczasem pod szpitalami, jak popatrzę właśnie tam, gdzie są te miejsca zarezerwowane dla pracowników, i to nie dla wszystkich, to przyjeżdżają ci pracownicy szpitala z suwami jakimiś po dwieście, po trzysta tysięcy złotych. Jak im się nie, nie, jak się śpieszą, bo normalnie przyjeżdżają takimi troszeczkę słabszymi, żeby nie razić pacjentów i resztę załogi w oczy. Mówię tutaj o pewnej kadrze wysoko postawionej. Nie mam na myśli tutaj absolutnie w tym momencie o tych skromnych pielęgniarek, tej kadry pielęgniarek i niżej, tylko o tej wyższej kadrze wiemy, o kogo chodzi. Ale to nawet nie ma, mnie to nie przeszkadza. Dla mnie to może sobie jakimiś tam, wiecie, Ferrari przyjeżdżać. To nie o to chodzi. Chodzi o to, jak traktowani jesteśmy my, pacjenci, klienci tych e, zakładów, bo to przecież też jest zakład medycyny, <laughs> który ma nam służyć, a który jest utrzymywany przez nas, tylko że dla Polaków nie, coś, co jest utrzymywane z budżetu, to tak jakby nas to nie, nie dotyczyło. Polakom się można mówić, że rząd wydał, to tak jak teraz znowu odjadę, ale Polacy tego nie rozumieją. Jeżeli ktoś się mówi, że z budżetu wydano sto milionów, dwieście na jakiś tam cmentarz, czy tam na jakiś tam Ukraińców, miliard, czy nie przeszkadza. Polakom, u mnie się wszystko zgadza na w portfelu, to, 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 co to kogo obchodzi. Odjechałem, ale wracam. Od lat mówię, uzdrowienie służby zdrowia jest bardzo proste. No wszyscy tam co chwilę jakiś nowy minister, tych ministrów już było tylu, a jakie oni tam mieli koncepcje, co oni tam chcieli nie zrobić i tak dalej. Nic nie zrobią i nic nie zrobili, nic nie zrobią ci, którzy przyjdą po nich, bo e, dlaczego nic nie zrobią? Dlatego, że tego pacjenta, tego potencjalnego klienta nie traktują poważnie. Oni z góry za- zakładają, że pacjent to jest śmieć. Mówię tutaj o ministerstwach i to o wszystkich rządach. Po kolei jakby leciał, żeby była jasność. Dla nich my, klient, pacjent, ty jesteś, ty jesteś w potrzebie. To na kolana dziadu. Taką mają do nas, takie mają podejście. Na kolana dziadu, a dziad idzie na kolanach. Prosi i jeszcze płaci. Przecież zobaczcie, co do płacenia. Jesteś w potrzebie, jesteś chory, na, na zdrowiu wielokrotnie będziecie słyszeli, się nie oszczędza. I tak jest. Co to społeczeństwo zostało tak upodlone, że samo siebie podli. Dlaczego? Nie ma się, dlaczego? Pytanie brzmi, dlaczego się upadla? Zobaczcie, nie ma parkingu. Prostej, poważnej, najważniejszej rzeczy. Bo wszyscy zastanawiają się, o czym ty, człowieku, mówisz. To tak jak z toaletami, ja kiedyś, nie wiem, czy ja nagrałem ten film, czy nie. Wszyscy, którzy idą do wyborów, to tam będą budować baseny, jakieś lotniska, cuda niewidy, ale o prostej toalecie, podstawowej potrzebie dla człowieka fizjologicznej nikt nie mówi, no bo przecież o takich rzeczy się nie mówi. Załatw się w krzakach pod śmietnikiem, ktoś cię nagra i będzie cię w YouTubie wyśmiewał, bo takie filmiki krążą. Odjechałem, dobra, nie ma parkingu.
Ale pyta, ja zawsze zapytam się, a dlaczego nie ma? No bo wiesz, bo tak musi być. I zobaczcie, że ja od trzydziestu lat ludziom mówię, szpitale są tak zbudowane i to ja byłem, o, wilu, gdzie ja nie byłem w szpitalach, powiem wam, nie to, że sam, nie byłem jako pacjent, ale byłem bardzo często, czy to w odwiedzinach u chorego, czy dowoziłem chorych, czy o, bardzo wielu. Zaliczyłem placówek szpitalnych. Te obiekty mają hektary, hektary pustych terenów. Hektary pustych terenów, ale nie daj Boże, żebyś ty tam wjechał, tam nie wolno. Oczywiście, tam tylko może wjechać prezes szpitala, który zarządza tym właśnie suwem i jego elita. No, może jeszcze niektórzy pracownicy też dostaną zgodę gdzieś tam się przycupnąć, ale dla prezesa jest koperta jak dla tira. No, przecież, no, z drugiej strony, no kto, żeby mu ktoś tam zarysował, zawadził jego furę za dwieście trzysta tysięcy. I ja powtarzam, ja nie mam do pretensji o to, że on ma taką, takim samochodem przyjeżdża. Tylko że już petent, czyli ja, pacjent, a nie ja to jakiś szlabanik, malutki parking i walka z tym nieszczęsnym ochroniarzem, że nie mam gdzie się zatrzymać, jakieś bilety, jakieś, jakieś wjazdy. I konkluzja. Przez tyle lat, powiem wam szczerze, nikt mnie nie poparł. Nikt nie stwierdził, że facet, no, no tak, no masz rację, coś tu jest nie tak, że my jesteśmy yy, poniżani. No teraz wam podam przykład. Jak traktuje Zachód swoich klientów. I przykład, który będziecie widzieli, drodzy moi, na co dzień. Na swoim codziennym życiu. Wyjdziecie jutro na miasto i przyjrzyjcie się, jak traktują klienta zachodnie korporacje. Pierwszy lepszy market. Nowo zbudowany, bo ja nie mówię o tych, które gdzieś tam wykupiły lokal, tak dalej, nowo zbudowane. Wiecie od czego, czy jaka jest filozofia tych marketów? Pierwsza rzecz to jest szacunek dla klienta. Parking. On musi mieć parking, on musi mieć swobodę wjazdu, żeby miał gdzie się zatrzymać i przyjść, zrobić zakupy. My z niego żyjemy. My o, o niego dbamy, my o niego szanu-, szanujemy. Ja to od wielu, wielu lat mówię. Ja oglądam czasami budowę nowych właśnie tych um, placówek handlowych i płacz jest, bo oni z Polski, oni drenują polski budżet, oni wywożą pieniądze, oni się dorabiają. Ale oni szanują klienta. Oni szanują. Oni dbają o to, żebyś ty jak przyjeżdżasz do, do jej placówki, to masz się zatrzymać. A Polak? Nie, Polacy, Polacy, tak, pod marketem jedzie, wyda pieniądze, pieniądze, ale jak jedzie pod, pod szpital, no przecież też płacisz, jeszcze nawet nie chcesz, a musisz płacić na służbę zdrowia. Nikt cię nie pyta, jeżeli pracujesz od, od pierwszego, pierwszej wypłaty po, po ostatnią emeryturę przedśmiertelną, e, Przecież to wszystko idzie z podatków, przed umarciem płacisz na, na szpital. A nie, tam już nie jesteś, tam nie ma szacunku dla ciebie. Kiedyś, ja wam powiem jeszcze, już długo to trwa, ale jeszcze może zdążę. E, oglądałem film, to jeszcze internetu nie było, w telewizji i tam naprawiali to służbę zdrowia, to po osiemdziesiątym dziewiątym, jakiś reportaż był. Jakiś kraj skandynawski, nie wiem, czy to była Szwecja czy coś. I co się dzieje? Tam nie, nie do pomyślenia jest, żeby pacjent czy osoba, e, która ma, e, czy przyjeżdża na zabieg, e, czy na jakąś wizytę lekarską, czy na cokolwiek, przyjeżdża do służby zdrowia, żeby zapłaciła jakiekolwiek pieniądze za wjazd samochodem na teren szpitala. To jest nie do pomyślenia. I tam, tam było coś takiego, w jednym tam reporterka pokazywała, taka zwykła wycinanka, takie kółeczko jak zegarek. I mówi, tam tylko takie coś wymyślili, żeby właśnie, żeby sobie ludzie parkingu nie zrobili publicznego, że od tej o tej godziny sobie stajesz, chyba nawet telefonów nie było wtedy komórkowych, coś takiego nie, to było lata temu. I wkładasz za szybę. I jest też ochroniarz, pilnuje, dba o bezpieczeństwo, żeby tam, wiecie, czy, czy kradzieży nie było, czy coś. Bardziej o to chodziło, żeby ci samochody nie ukradli, bo tam też wielu takich turystów sobie z, z, już wtedy zebrali. Ale on patrzył, czy tutaj nie, nie stoi samochód tydzień, ktoś przyszedł i porzucił sobie, sobie gdzieś tam pojechał, co nie? Tak to jest. A u nas, a u nas przyjeżdża, przyjeżdża ktoś na umówioną wizytę, płaci trzysta złotych na, na terenie szpitala. Na terenie szpitala przyjmuje go lekarz, gdzie tutaj czekasz, masz za półtora roku, ale obok jest gabinet, trzysta złotych płacisz, od ręki cię przyjmuje praktycznie, albo tam za dwa, trzy dni się umawiasz, pół godzinki cię poklepie po, re, po plecach, wychodzisz, jeszcze za parking musisz zapłacić. I nikt kompletnie w tym kraju, nikt się nad tym nie zastanawia, wszystkim to pasuje. Wszystkim to pasuje. Yy, także, także to jest podobne do mojego filmu z urząd. Urząd jak w urzędzie, w urzędzie, byłem w urzędzie, jak to się... I, i tak to wygląda. To jest, to jest dobra, odjechałem, ale o to chodzi. I widzicie, tyle lat, ja mówię od trzydziestu lat, że brak jest szacunku, dopóki nie będzie szanowany... I moja, moja na końcu jeszcze taka konkluzja. Żaden minister nic nie zrobi, dopóki nie będzie szanowany pacjent, to nie liczymy na jakokolwiek, na jakiekolwiek uzdrowienie służby zdrowia. A społeczeństwo, społeczeństwo no, pasuje, nikt się nie buntuje. Jeszcze czasami to wiecie co, nawet jestem krytykowany za to. A czego ty tam ci przeszkadza? Postaw gdzieś tam, a co to ci szkoda tej złotówki, albo pięciu złotych, albo dwudziestu złotych. Taki chciwy jesteś. Jeszcze jestem za to, że ja mówię o normalności. Bo ja, słuchajcie, nie mówię tutaj o budowaniu jakichś piętrowych, żeby jeszcze już, dobra, dojadę dalej. Ja nie mówię o budowaniu jakichś piętrowych parkingów za grube miliardy.
Ja mówię o terenach, ja, ja znam, powtarzam jeszcze raz, ja już się teraz powtarzam, ja znam re, e, szpitale. Ja nieraz czekałem na, na, na danego pacjenta, jak tam był na wizycie, to sobie spacerowałem, ja widziałem, nie, gdzieś tam w rejonie przyglądałem się, jak tam e, są szpitale w terenach leśnych. Spokojnie można parkingi zrobić, spokojnie, ale nie, tego nie, nie, tu trzeba płacić gdzieś tam, tłoczyć się, na zakazach, mandaty jeszcze. I wszyscy się na to godzą od tylu lat, nikomu nie przyjdzie. Ludzie czasami, yy, którzy otarli się o zachód, yy, byli gdzieś tam yy, w tych krajach zachodnich, tak zwanych cywilizacji, dawnej cywilizacji, bo teraz zachód to jest dno, ale jeszcze ten, tak, tak, <laughs> nie tak dawno to zachód reprezentował naprawdę wyższą cywilizację. Teraz się stacza. I, yy, a tutaj przyjeżdżają i czasami nawet się nie odezwą, to też stajemy się takim motłochem. Motłochem. Ja powiadałem, powiadam od wielu lat, ja się z tym nie godzę. Nie godzę osobiście. Muszę się do tego dostosować, tak jak do tych całych maseczek. Też się z tym nie godzę, ale co, będę walczył? Z motyką na słońce, z tym tłumem, który idzie bezmyślnie. Gdzie by ich nie zagnał, tam pójdą. Jak im nawet mówisz, że coś chcesz przekazać, to, no to jak mówię, <laughs> no, tak jak na, na, na tym moim kanale, no. Inne kanały no, idą w ten temat właśnie takich rozrywek e, nadprzyrodzonych, no i mają te, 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 tych subów. O, a właśnie, nakręcę sobie filmik o, e, bo też sobie porównałem ostatnio e, ta refleksja z YouTuberem. Dobra, trzymajcie się. Także widzicie, e, dobra, nie ma co, mów, mówiłem.